Dzisiaj moja teściowa kończy 70 lat. Znaczy będzie obchodziła 70. urodziny. Tutaj urodziny obchodzi się tego dnia, kiedy wypadają, nie odkłada się na niedzielę. I tutaj właśnie moja żona kroi teraz warzywa, kurczaka, a tutaj są ryby przygotowane do grillowania czy do smażenia, nie wiem. Zobaczymy, co z tego zrobią. O, a tutaj mama Minet przyniosła. Mama, bo ja nagrywam film na YouTube, mamy birthday, ok? <laughs> A tutaj o, jest gotowane mięso wieprzowe, tłuste z chudym. U nas takiego się raczej nie je. Raczej chude mięso Polacy preferują, a tutaj gotują tłuste z chudym razem. A tutaj Konrad też gotuje mięso wieprzowe. Proszę popatrzeć, o, na kuchni polowej. Jakie tłuste, ła. Tutaj lubią tłuste mięso.
Humba, humba.
Jedzenie mięsa wieprzowego, to znaczy po tagalog baboy, to już jest raczej taki szczyt luksusu w tutejszych warunkach.
Recipe kay humba. Recipe humba. Recipe.
Recipe, okej. Jednym słowem będzie dzisiaj wielka impreza na podwórku w plenerze.
No baboy. No baboy?
Poland po polsku baboj to jest świnia. Świnia.
We will slice baboy.
A tutaj w takich warunkach śpi nasza Oliwka. Chłodzi ją wentylator i pilnuje nasz dzielny pies Maxi. Tak wygląda nasze podwórko w tej chwili. Buduje się tutaj ogrodzenie, jest trochę zagracone, ale o, właśnie tutaj będzie, jak się skończy, to będzie cały taki płot wyglądał w ten sposób jak tutaj. Tutaj suszą się Oliwii ubrania wśród bananowców. Tu jest drzewo mango. Ma trochę owoców, ale mniej jak w tamtym roku. Tutaj jest pomelo, ale w tej chwili pomelo nie ma owoców. Jeszcze są niedojrzałe, małe. Z tego mięsa, co tu Minet mama kroi, to będzie gotowany pancit.
Slicing
Pancit to jest coś takiego, że to jest mięso wieprzowe, gotowane tam z jakimiś, nie wiem, przyprawami i z makaronem, takim makaronem typu jak chińskie zupki są, to taki makaron jest do tego dodawany, to taka mieszanka.
baboy for pancit.
I to się tak je. To się nazywa pancit. Tutaj skorupy po orzechach kokosowych to wykorzystuje się do robienia smogu, żeby odstraszyć komary, albo do grillowania na przykład ryb. O.
Wszystko się do czegoś przydaje. Drzewo to do kuchni. Kuchni, tej brudnej kuchni, która jest na zewnątrz. U nas w tej chwili tej kuchni nie ma, bo jest rozebrana. Dlatego jest taka prowizoryczna tylko na gołej ziemi. O, jak tam widać, gdzie te mięso wieprzowe się gotuje. Tutaj, o, jeszcze do pancit zapomniałem, wykorzystuje się krewetki.
Buti lang kuya nakapalit ako kasayan kahapon kay wa ka nag-display nga kasayan.
Jest to mięso wieprzowe i krewetki, w tym i makaron. Może nagram potem, jak już będzie gotowy. Konrad właśnie ugotował mięso wieprzowe i kroi je teraz na kawałki, żeby potem to smażyć z warzywami i gotować chyba zupę jakąś, nie wiem jak to się nazywa, ale to chyba jakaś zupa, bo tu ziemniaki obrane, marchewka, cebula, kapusta jeszcze do tego pójdzie i będzie to taka zupa z mięsem wieprzowym.
Recipe na to humba.
Właśnie tak się to robi. A tutaj właśnie, o, pali się ogień. Wypalił się kokos, a teraz drzewo i będzie się tutaj grillować ryby na tym drucie, który leży obok. To jeszcze taka ciekawostka, że tutaj mięso wieprzowe nie oddziela się w ogóle od tłustego i nie oddziela się ze skóry. Gotuje się wszystko razem. Tłuste, skóra i chude, wszystko razem. A w firmach z mięsa tłustego i ze skóry wieprzowej robi się tutaj tak zwany popularny na Filipinach chicheron. Jak? Chicheron? Chicheron. W Polsce jest to nieznane. O, właśnie tak grillują się ryby. A odnośnie tego mięsa, co Konrad kroił, to ja mówiłem, że to będzie z tego zupa, to Minet mówi, że te danie się nazywa adobo lub inaczej humba. Nie wiem dokładnie, czy dobrze to powiedziałem, ale dla mnie to jakaś rodzaj zupy, no ale tak się to tutaj nazywa. Nie ma odpowiednika polskiej nazwy. Adobo humba, tak?
Adobo humba.
Aha, okej. Adobo humba, jeszcze raz powtórzę. W Polsce nie ma odpowiednika czegoś takiego, także nie wiem, jak to po polsku nazwać. O, właśnie tak gotuje się ta cała humba. Humba. Dla mnie to jest to zupa, ale nie wiem. Duże kawałki mięsa i do tego potem będą dodawać warzywa różne.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. 100 lat mało jeszcze, 100 lat mało jeszcze. Niech nam żyje całe 200. Lola Suzette.
Go. Wa na sila manghod gamay.
Ja nagrywam teraz, bo w Polsce myślą, że na Filipinach jest bieda, a ja tutaj o, full jed, a shrimp to Poland, shrimp Poland jest expensive, baboy no expensive, ale shrimp expensive.
Seafood expensive.
No, shrimp expensive. Baboy to no, bo baboy to Poland popularny food. Popularny.
Oink, oink.
No.
Oink, oink,
Fish expensive Poland, tutaj ja jet fish
Mahal.
Mahal ang isda.
every day, a Poland fish is expensive.
Mga seafood, mahal.
A jak jest fish, to tylko frozen. Small, fresh fish small.
Barato, barato baboy, nya tagsala ang mopalit pod. Dahil kabuok ang mopalit og baboy. Kaya
Jeszcze pokażę. Nasza oliwka tutaj sleep. O. I my tutaj je.
Nasa ka, baby. Kamot ng ginikanan.